Kolejna piąteczka, pozdrawiam Was serdecznie, kanał Z umiarem nie na umór, testy piw nie tylko, lecimy po więcej subów, lecimy po formę, trening trzeba zrobić, wieczorem pewnie jakaś szklanka pęknie, ale zobaczymy, jak to będzie. Okno pogodowe na bieganie najlepsze, około 8 jeszcze lekki chłodek, później będzie możliwe, że troszkę gorzej. No i potem chyba następne okno o 20, ale tu już mnie nie będzie. Szykuję się do jakiegoś dłuższego biegu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca tego wyzwania 30-dniowego biegania. Na razie dajemy radę. Aczkolwiek oddech może mówić cokolwiek innego. Jeszcze raz miłego weekendu, spokojnej soboty. Korzystajcie ze słoneczka. Trzymajcie się, cześć!